Na dziewiątym turnieju rycerskim w Chojnicach mamy zaszczyt przywitać następujące bractwa z całej Polski. W kolejności alfabetycznej, czyli nie preferujemy, że tak powiem, wszystkich jednakowo traktujemy, dlatego czytamy według nazw i alfabetu. A więc tak, Bractwo Rycerskie Herbu Prus z Poznania. Bractwo Rycerskie Księcia Bogusława V ze Słupska. Drużyna Czarna Woda. Fabryka Świń. Grupa Odtwórstwa Historycznego Per Secula. Najemny Poczet Rycerski Breza. Rycerstwo Ziemi Zgierskiej. Stanica Welesa. Starogardzka Wolna Drużyna Łucznicza. Bracia Herbu Gryf. Zastęp Krzyżogryfa. No i oczywiście gospodarze Bractwo Herbu Tur. I oczywiście ciechocińskie Praczki. Nasz narybek, mam nadzieję, że w niedługim czasie zdominują wszystkie parkiety tutaj na tej chojnickiej ziemi, a potem wyrosną z nich ładne niewiasty, tudzież łuczniczki, które trafiają w najlepiej punktowane pola. Aha, i oczywiście w serce też mogą trafiać, tylko tak, żeby za dużo poległych nie było chłopaków zawiedzionych miłością do pięknych niewiast. Oczywiście niebawem rozpoczynamy turnieje łuczniczy, to już niebawem, planowane na 12:15, a najpóźniej o godzinie 13 turniej bojowy. Wszystkich, którzy jeszcze nie zgłosili się, a są chętni do stawania w szranki w turnieju bojowym, zapraszamy. Pełna gotowość 12:30, 12:45. Wtedy objaśnimy jeszcze elementy konkretne, które wynikają z regulaminu. A teraz chwila wytchnienia.
Państwa zapraszamy do wystawców na koronie oczywiście naszej fosy i przypominam pokrótce program. O 12:15, jak wspomniał Olek, będzie turniej łuczniczy po mojej prawej stronie. Przygotowania do turnieju tarczy i miecza. O 13:00 mam nadzieję, że będą warsztaty, które poprowadzą ludzie z Funki tam po prawej stronie, a więc będzie nauka. O 13:00 również ciechocińskie praczki będą tańczyły, a więc pokażą swój kunszt taneczny.
Następnie oczywiście będziemy mieli o 15 zabawy plebejskie dla dzieci. O 17 przypominam, że jest msza odpustowa. Ksiądz biskup Ryszard Kasyna będzie dzisiaj w Chojnicach. Ksiądz proboszcz oczywiście już przeżywa katusze oczywiście i ma nadzieję, że będzie wspaniale i sympatycznie. My również, poczty będą obecne na mszy odpustowej. Potem półfinały o godzinie 18:30 wręczenie nagród. O 19 zespół muzyki dawnej Jarman. O 20 to, na co Państwo czekają najbardziej, czyli inscenizacja oblężenia miasta Chojnice z 1466 roku. O 21 będzie taki przerywnik muzyczny Ciągnę na fali i o godzinie 21:30 Teatr Ognia Cerber z Grobia Dobrzynia. A więc tak to będzie. Mam nadzieję, że nie będzie padało, czego sobie i Państwu nie życzę, żeby padało. Mam nadzieję, że tym razem będzie szczęście. Proszę Państwa, za chwilę ciechocińskie praczki pokażą swój kunszt taneczny. To właściwie takie pokłosie jeszcze mojej córy, nim wyjechała, uczyła ich tańców rycerskich. Zaczną ciechocińskie praczki, za chwilę jak pani Wieta je ustawi. Nazwa sama mówi, dlaczego praczki, bo z Ciechocina, a czego ciechocińskie, to też praczki. A więc na jedno wychodzi, proszę Państwa, jako pierwszy utwór ballada rycerska, najstarszy taniec średniowiecza, prawdopodobnie z czasów Karola Wielkiego. A więc ciechocińskie praczki i taniec pierwszy, ballada rycerska. Jeszcze spikierinki te najmniejsze. Najnowszy nabytek Ciechocina. Proszę Państwa, i teraz kolejny taniec spikierinki, a więc najmłodsze zatańczą taki taniec kobiecy. Nazywa się spikierina, bardzo oczywiście wdzięczny. Stroje pasują pod wiek. Zobaczycie Państwo takie nostalgiczne, fajne podejście, takie właściwie średniowieczne, używając kolokwializmu współczesnego disco polo. Spikierina.
Zobaczcie Państwo, ile gracji w tych dziewczynkach. Zwracam uwagę na melodyjność tych tańców. A teraz starsza grupa, która już tańczy drugi rok, Ciechocińskie Praczki, taniec też średniowieczny, taki dostojny, dworski, chodzony. Proszę bardzo, panie Piotrze, panie Pawle, przepraszam. Zwracam uwagę na melodyjność, aż się chce samemu tańczyć. Młodsze zatańczą taniec, nazywa się maltański, też bardzo taki dostojny. Zobaczcie Państwo tą pasję, z jaką maluchy tańczą. To wysunięcie nogi, a więc to naprawdę urzeka. No to przekażcie sobie znak pokoju, dziewczyny. Dobra, spokojnie. Panie Pawle, prosimy tak. Taki bardziej spokojny, stonowany, też taniec dworski, a więc taniec maltański. Zwracam po raz kolejny uwagę na bardzo dużą melodyjność i tańcu, taką trzysekwencyjność. Ma pomóc i klask. I taniec będzie przyspieszał.
A teraz, proszę Państwa, grupa starsza, czyli ciechocińskie praczki. Tańczą najbardziej znany taniec średniowiecza, rozpoznawalny. Nazywa się kender, po polsku kręcioł. Chodziło o to, żeby pannie zakręcić w głowie podczas tego tańca, żeby potem nie trafiła do właściwego partnera, a więc najbardziej rozpoznawalny taniec średniowiecza, kender, panie Pawle. Czyli kręcioł. Teraz to słynne kręcenie. Z ogniem, panowie. Nastąpiło w tym roku przełamanie, mamy dwóch smerfów. Zegarek od pana ministra N. Oczywiście dedykuję mojemu przyjacielowi, który zmarł wczoraj, Czarek Jabłoński. A więc dedykuję jemu, a turniej łuczniczy to mojej córce, która wyjechała w tym roku do Irlandii z wnuczkami na stałe, a więc smuta, ale mam nadzieję, że słońce będzie nam lepiej. Zapraszam do Funki za chwilę, turniej łuczniczy obok, turniej tarczy i miecza, kramy na zewnątrz, a więc przypominam, cały czas Józef Szczuchowa rzeźbi ptaszki, a więc można te ptaszki u niego oczywiście, nie wiem jaki ekwiwalent, potem on tak fajnie oczywiście gwiżdże, a więc ptaki są elementem bardzo ważnym. Zapraszam serdecznie.
Bartaszek! Gdzie masz? Tutaj, bo ci
I proszę nie patrz po twarzy. Tak, tak. Starsza grupa Słoma Siano, zawsze dylemat odwieczny w życiu. To oczywiście na czym śpimy, czy na słomie, czy na sianie. A więc też taniec hebrajski, słoma, siano, Łukasz.
Będzie przebiegał następująco.
Słoma, siano.
Każdy z Was ma mieć 5 strzałów w kołczanie. 5 strzałów w kołczanie. Do każdej tarczy macie po 5 strzał. Teraz tak, przechodzimy po kolei. Pierwszy tor, żeby nie czekać za długo na swoją kolejkę, staje się na pierwszym torze.
Dawid.
Państwo, zobaczcie Państwo pod namiotem, Radek Żuk-Kosiński próbuje każdego takim rzuta. Ciechocińskie praczki, słoma, siano, za chwilę przyspieszenie się braćki typu tańca.
25 punktów. Jeżeli traficie pierwszą, macie 25 punktów, dalej nie musicie strzelać, bo nie ma do czego. Drugą strzałą 20 punktów, trzecią 15, czwartą 10, piątą 5, szóstej nie ma. Szóstej nie ma, a jak nie trafiony to 0.
Siano!
Czy wszystko jest jasne?
Słoma!
Dobra.
Siano, sobie!
Do pierwszego zapraszam na tor Darka, Jarka, Rodzaja. Parot Wiśnicy.
Więc tutaj
Jak ci się miecz podoba? Tak.
z ulgą. Proszę Państwa, jest pierwsza reakcja zwrotna od pana Józefa z Czuchowa, tam siedzi nas oczywiście. Szata mierna, ale oczywiście duch ochoczy. Tak. Proszę mi do zdjęcia, ja taki stary lat. Dziękujemy ciechocickim praczkom, proszę Państwa. Najlepsi fajterzy, a więc już widzę po uśmiechach, no że fabryka jak zwykle.
Bojowy. Czy ktoś nie zna zasad turnieju bojowego? Ręka do góry. Aha, dziewczynka jedna, dziewczynka druga. Aha, ten pan. No dobra, czyli są dwie osoby, które nie znają zasad turnieju bojowego. To dla nich może warto byłoby przytoczyć lub też rycerzy, którzy będą mieli największe szanse. Mam nadzieję, że niektórzy z tych dzielnych rycerzy będą w państwa, że tak powiem, zdobędą waszą sympatię i będziecie ich mocno im kibicować, bo to się liczy, wiadomo. Nie tylko prosiłbym kibicować rycerzom z Chojnic, bo chyba jeden przedstawiciel będzie, także proszę też wspierać też innych rycerzy. Można zakładać pośpiesznie fankluby rycerzy, potem udzielają autografów, tudzież wymieniają się telefonami. Jeśli chodzi o trafienia w walce na miecz i tarcze liczone są całościowo, czyli cała